To długa historia.
Seria Gothic ma to do siebie, że choć mapa jest nie tak ogromna, to jest różnorodna. Choć fabuła Gothica 2 mieści się na jednej wyspie, to możemy zobaczyć krainy od mrocznych, zarośniętych lasów przez bagna i pustynie. Oczywiście Gothic 3 przez rozmach i maksymalizację krain postawił na stworzenie dwóch całkowicie odrębnych krain od przystępnej i zielonej Myrtany, czyli Nordmar i Varant. Obie te koncepcje wraz z jej ludami były stworzone właśnie na potrzeby Gothica 3 na wczesnych etapach produkcji. Mimo że Gothic 3 odstaje jakością i fabułą od poprzedniczek, to klimatyczne miejsca, jakie możemy zobaczyć w połączeniu z pięknym soundtrackiem, robią solidną robotę po dziś dzień. Początkowo mapa Nordmaru wyglądała tak. Na samym południu śnieżnej krainy miał być klan Rudy, nad nim klan Wilka, powyżej klan Krwi. W centrum krainy znajdować się miał klan Młota, na północnym zachodzie klan Ognia, a na północy Wieża Xardasa. Domyślam się, że klan Krwi został później połączony z klanem Ognia jako klan zabójców orków, a klan Rudy został połączony z klanem Młota, tworząc zarówno charakterystyczną dla mieszkańców wysoką wiedzę na temat kowalstwa, jak i problematykę związaną z zajętą przez orków kopalnią rudy. Nordmar zawsze był dla mnie ciekawy. W odróżnieniu od innych krain miał on dosyć wysoki próg wejścia przez dużo silniejszych przeciwników jak hordy orków, tygrysy szablozębne, trolle, lodowe wilki czy golemy. Gothica trzeciego przeszedłem wiele razy, lecz po dziś dzień Nordmar, choć mały, to jest dla mnie ciężki w nawigacji pomimo znaków na drodze. Może być to kwestia moja, może jestem, a raczej nie jestem w stanie zapamiętać kilku zakrętów, albo teren Nordmaru faktycznie został dobrze przemyślany, a przejście z jednej połowy na drugą, pomimo niewielkiej odległości, tworzy długą i zaplątaną drogę. Faktem jest jednak to, że teren to jedna z pierwszych rzeczy, jakie fizycznie powstały do Gothica 3. Jeśli chodzi o inspirację, to można oczywiście wysuwać inspirowania się ludami północnymi dla tworzenia mieszkańców Nordmaru. To jest też dosyć intuicyjne i logiczne przez kwestię mroźnych terenów i imion, bo imiona, jakie występują w Nordmarze, jak Ingvar czy parę imion z końcówką Son, to imiona typowo skandynawskie. W Gothicu trzecim w Nordmarze występują również hełmy z rogami, a nasze wyobraźnię wikinga jako wojownika z hełmem z rogami na szczęście powoli zanika dzięki szerokiej debacie i popularyzacji obrazu wikinga jako tego bardziej realnego dzięki książkom czy serialom.
Obecnie wiemy dzięki archeologom i historykom, że rogi wikingów to oczywisty mit, ale jednak skąd ten mit pochodzi, pewności nie mamy. Według strony mojanorwegia.pl pierwsze wzmianki o rogach pochodzą od kapłanów z wyspy Lindisfarne u wybrzeży Anglii. Nordyccy najeźdźcy zajęli ten teren w 793 roku. Okrucieństwo i bestialstwo, jakich dokonywali wówczas wikingowie, budziło przerażenie i przez to wikingów zaczęto określać mianem diabłów, a ich pojawienie się łączono z apokalipsą biblijną. Pierwszym jednak zilustrowanym i przedstawionym wikingiem, o którym wiemy, to ten z opery Pierścień Nibelunga autorstwa Wagnera. Raz, że wówczas fakty historyczne były mniej znane, a dwa, że widz z daleka musiał określić, kto jest kto. A rogi widziane były z daleka i nikt nie miał problemu, by rozszyfrować, kim są ci rogaci barbarzyńcy. Jednak spory te dalej nie są rozstrzygnięte, bo faktem jest, że takie hełmy wikingowie też mieli, ale najprawdopodobniej były one dzierżone przez swego rodzaju kapłanów, a miały one rolę głównie ceremonialną. Bez wątpienia Nordmarczycy są stworzeni po macoszemu. Większość z nich jest łysa, a to czemu? Artbook Gothica 3 pokazuje nam Nordmar jako ogromne przedsięwzięcie. Są dziesiątki rudych i blond bród, długie włosy u mężczyzn. No, wydawać by się mogło, że proces tworzenia ludu Nordmaru był bardzo zadbany. Jednak brak czasu i naciski wydawcy spowodowały porzucenie części konceptów wizualnych dla mieszkańców Nordmaru. Wykorzystano zatem gotowe już modele twarzy i włosów, jakie były dostępne na wyciągnięcie ręki, aby ten proces przyspieszyć, a samą grę wydać szybciej. Nordmarczycy, pomijając oddanie Innosowi, wyznają również moc przodków, dlatego też najwięksi z wodzów chowani byli ze swoimi żołnierzami w specjalnych grobowcach wraz z ich kamieniami. Istotną postacią ze wszystkich wodzów był Akasza, założyciel klanu Ognia, który przywędrował z Warantu, dzierżąc artefakt Adanosa. Drugą istotną osobą w następstwie był Rhobar I, mieszkaniec klanu Ognia, który pokonał mityczny pomiot Beliara, który w grze nazywany jest po prostu bestią, a w miejscu starcia powstało późniejsze sanktuarium Innosa, czyli klasztor w Nordmarze. Rhobar jednak dostał rozkaz od Innosa, aby zszedł z gór i założył królestwo. Tak też powstała Myrtana w dużym skrócie. Jeśli chodzi o kwestię wiary, to pomysły Piranii dla Nordmarczyków były bardzo interesujące. Lud północny o odwiecznej problematyce związanej z brakiem żywności i notorycznymi starciami z orkami. Wiecznie ciężkie czasy tworzą bardzo silnych ludzi, a pomieszanie religijne wiary w moc pradawnych przodków i gorliwą wiarą w Innosa tworzy ciekawą mieszankę.
Połączenie czegoś, co my uważamy za pogaństwo, z oficjalną wiarą i jej dogmatami przywodzi mi na myśl trochę czasy około chrztu polskiego, gdzie pomimo oficjalnej nowej wiary i niszczenia pogańskich kultów religii, wciąż głęboko ukorzenione były elementy wiary słowiańskiej. Tak głęboko, że istnieją w naszych słownikach po dzień dzisiejszy, pomimo oczywiście niezbyt dużej wiedzy Polaków na ten temat. W kwestii wiary połączenie tradycyjnej lokalnej wiary z tą nową tworzy ciekawy element wierzeniowy charakterystyczny dla tego miejsca. Innym ciekawym elementem są alkohole. Jak wiadomo, każda kultura tworzyła własne alkohole. Jak podaje Ośrodek Terapii Uzależnień Freedom 24, alkohol to stały element kultury służący dopełnieniu obrzędów religijnych, budowaniu i spajaniu więzi społecznych, rozładowaniu napięć, a także chwilowemu oderwaniu się od problemów rzeczywistości. Nie inaczej jest też w grach komputerowych, bo alkohol jako twór cywilizacyjny odgrywa również swoją rolę w wielu grach. Na myśl przychodzi mi tu Skyrim, gdzie alkohol to istotny element wielu misji i ludów. Nie inaczej jest w Gothicach. W Nordmarze obecna jest wszędzie klasyczna woda, ale również tunelowy bulgot, który jest uważany za najmocniejszy trunek w grze, z którym związana jest też ciekawa misja, oraz nordmarska starka, ceniona nawet przez orków. To, że jeden z nordmarskich alkoholi ceniony jest przez orków, to nic. Sami Nordmarczycy również mają szacunek u orków. Nie rodzi się to rzecz jasna w przyjaźń, ale odwieczne walki ludzi północy z orkami wzbudzają respekt przed samymi orkami. Oto cytat Kana z jego przemowy.
Te parę mor, które wiedzą, co to honor, otrzyma odpowiednie stanowiska. Ale dla tchórzliwych buntowników nie będzie litości. Oni w niczym nie przypominają wojowników Nordmaru, którzy zawsze walczyli z nami honorowo. To zwykłe robaki, które trzeba zdeptać.
Więc pomimo oczywistej niechęci, sporów terytorialnych i wojny na wyczerpanie, orkowie mają szacunek do ludzi potrafiących walczyć z nimi honorowo, bez walk partyzanckich. Konflikt ludzi z orkami, o ile w Myrtanie nie był zawsze, tak w Nordmarze orkowie notorycznie przez wszystkie lata musieli mierzyć się z Nordmarczykami. Ludzi Nordmaru wyróżnia również podział klasowy. Jako że mróz nie odpuszcza, to każdy Nordmarczyk musi mieć swoiste zajęcie. W obliczu głodu i wojny złoto nic nie jest w stanie zaoferować, dlatego Nordmarczycy dzielą się na zabójców orków, oczywistą kastę wojowników dbających o bezpieczeństwo w wojnie z orkami, myśliwych dbających o zdobycie pożywienia oraz górników, hutników i kowali, którzy wydobywają i przetapiają ważną dla regionu rudę, aby móc się dozbrajać oraz tą rudą handlować.
Jednak mimo wszystko Gothic 3 jest mocno skopany. Koncept mroźnej, północnej, górzystej i nieprzyjaznej pokrytym lodem krainy, gdzie wciąż kultywowana jest barbarzyńska wiara w przodków, z problematyką głodu, wojny z orkami, gdzie w wykutych w lodzie katakumbach pradawni wojownicy klanowi wstają z martwych, w wykonaniu Gothica 3 to jest zmarnowany potencjał. Tak jak w Skyrimie niektóre te elementy działają setki razy lepiej. Gdyby katakumby były skonstruowane na bazie poprzednich części, w otoczce mroku działałoby to oczywiście lepiej. Zwłaszcza że walka ze szkieletami nie jest trudna, ona jest frustrująca. Klany jako osady same w sobie, choć są ładne i starannie wykonane, to trzeba przyznać, że one są zbyt małe. O ile klan Ognia i Młota są bardziej rozbudowane, tak klan Wilka to parcha na krzyż. Nie są tak ciekawe i różnorodne jak chociażby pustynne lokacje. Ale nie ma się też co specjalnie dziwić. Nordmar jako kraina, choć ma dużo zmarnowanego potencjału, tak bardzo ją lubię. Głównie przez klimat oraz podwyższony próg wejścia. Wiem, że wielu osób przeszkadza, ale również cenię sobie zawiłość w nawigacji, bo choć jest Nordmar mały, to dla mnie jest istnym labiryntem pełnym niebezpieczeństw. Mam nadzieję, że w potencjalnym remake'u Gothica 3 Nordmarowi zostanie poświęcone dużo więcej czasu, a same grobowce wojowników staną się istnymi katakumbami z prawdziwego zdarzenia.